Trenerowi Urbanowi, Legii zwycięstwa.
Dziękuję.
Aczkolwiek na pewno co do sposobu, w jaki zostało ono odniesione, to myślę, że raz, że kibice dali upust swoim emocjom po meczu, dwa, że gdyby te mikrofony były ustawione w naszej szatni, to na pewno dużo byłoby zastrzeżeń co do sposobu podyktowania z tego całego fragmentu gry, który rozstrzygnął o naszej porażce. Również jeżeli trener Urban mówi, że przyjął taką strategię gry, co oczywiście można, nie pozwalając rozwinąć się Nowakowi i Wróblowi, to trzeba oddać, że ci, którzy oglądali mecz w Kanale Plus, a byli tacy u nas, w pierwszej połowie zauważyli 4 pozycje spalone naszych piłkarzy, które podniósł pan sędzia, a okazało się w rzeczywistości, że tych spalonych nie było. To są słowa osób, które widziały mecz, także tutaj na pewno nie ma co zrzucać winy na kogo innego, to trzeba też popatrzeć na siebie, że mieliśmy swoje sytuacje. Miał Tomek Wróbel sam na sam, miał Dawid Nowak sam na sam. Fenomenalnie bronił Janek Mucha i w efekcie nasza passa została przerwana. I na koniec tej pierwszej rundy mamy 27 punktów, bo dzisiaj runda się kończy. Te dwa następne mecze, jakie zostaną, to są już z rundy wiosennej, chyba wszyscy wiemy. Także emocji na pewno po meczu w szatni naszej, tak jak powiedziałem, jest bardzo dużo. Trzeba te złe emocje przez cały tydzień ukierunkować w emocje pozytywne, tak żeby wyjść na boisko w przyszłą sobotę z Polonią Bytom, po to, żeby wygrać 3 punkty, pokazać się, że ta passa 7 zwycięstw nie wzięła się przypadkowo. Myślę, że ten mecz dzisiejszy potwierdził, że takie mecze jak Bełchatów Legia przy komplecie publiczności, przy dopingu dwóch stron, to są tym, czym piłka nożna powinna być w polskiej rzeczywistości. Z mojego punktu widzenia mogę tylko żałować, że takich meczów gramy bardzo rzadko w sezonie, gdzie kibice dopisują, gdzie przyjeżdża taki zespół, który stawia wysoko poprzeczkę i w efekcie jest to nie tylko dla kibiców, ale i dla naszych piłkarzy olbrzymie święto.
W zeszłym sezonie, czy GKS Bełchatów, można powiedzieć, przeniósł się na wyższy poziom?
Myślę, że liczbowo mamy o 3 punkty więcej niż w zeszłej rundzie. Wtedy były 24, teraz 27.
A jakościowo?
Co tutaj mówić, ciężko powiedzieć, bo na pewno o rundzie nie wskazuje tylko 7 wygranych meczów, ale też ten początek jeszcze. Myślę, że tutaj musimy zrobić wszystko, żeby rundę wiosenną nie rozpoczynać znów od czwartej czy piątej kolejki, tylko rozpocząć to od pierwszej w meczu z Wisłą Kraków. Ale ja jestem zadowolony z podejścia piłkarzy, z tego, że oni wierzą, że Bełchatów może się liczyć do końca w walce o coś więcej niż tylko środek tabeli, że możemy zrealizować nasze cele, jakie zostały przedstawione przed sezonem. Wszystko jest w naszych rękach. Dzisiaj Legia odskoczyła nam na jeszcze dalej, jeszcze większe punkty, ale będziemy grać do końca. Mam nadzieję, że wróci Mariusz na mecz z Polonią Bytom, wróci Maciek Korzeń.
Także na pewno ta siła ognia naszego wzrośnie, aczkolwiek ta dzisiejsza też nie była taka zła, bo sytuacje do strzelania bramki na pewno były.
Panie trenerze, a czy to właśnie nie jest tak, że gra w europejskich pucharach, oprócz prestiżu, to jest coś, co drużyna ma taki 5 meczów gra w lipcu, prawda?
Doświadczenie.
Ale chodzi o to, że ten okres przygotowawczy jest mimo wszystko krótszy, gra się mecz o stawkę.
Dlatego chcemy grać w Europie, żeby nie mieć 2 miesiące i 3 tygodnie przerwy i nic nie robić, jeździć na wakacje do Egiptu, tylko po to, żeby jechać i grać na dzień dzisiejszy, nie wiem, z Białorusią, z Kazachstanem, bo tak jesteśmy geograficznie dzieleni. Jeżeli przejdziemy tak jak przechodzi Legia, to będziemy później mogli grać z takim przeciwnikiem jak Brentford.
Znaczy właśnie, czy słaba postawa drużyny na początku nie wynika też z zbyt długiego okresu przygotowawczego? Czy nie powinno się rozgrywać więcej meczów?
Ale ja nic innego nie zrobię. Mogę zmienić tylko treningi i zmienię tak, żeby to było już ostatnie.